Bydgoszcz chce się dzielić swoim doświadczeniem i projektem rozbudowy sieci deszczowej, ocenionym wysoko przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Ministerstwo Środowiska i Unię Europejską, którego to realizacja w mieście właśnie się rozpoczyna. Dlaczego chce się dzielić?
Ponieważ było bardzo duże zainteresowanie przedstawicieli miast i wodociągów z całej Polski, postanowiliśmy opowiedzieć, w jaki sposób ten projekt powstał, na co należy zwrócić uwagę i co trzeba wiedzieć, jak to po prostu zrobić. Całą naszą drogę, czteroletnią drogę przygotowania projektu od inwentaryzacji, oceny stanu technicznego, poprzez analizy hydrauliczne, szukanie dobrych rozwiązań inżynierskich, planowanie ekonomiczne, analizy kosztów i aplikowanie i późniejsza realizacja. To wszystko opisujemy w wytycznych, w standardach. Udostępnimy to publicznie na konferencji 8-9 listopada.
Przed zaplanowaną na listopad konferencją Bydgoska Retencja 2050 odbyło się spotkanie robocze, między innymi przedstawicieli wodociągów zainteresowanych modernizacją sieci deszczowej. A co będzie celem tej konferencji?
Chcemy razem wypracować tutaj standardy, które będą przydatne lokalnie, ale też będą olbrzymią pomocą dla tych, którzy są na tej drodze na jej początku, bądź też chcą rozpocząć tą, można powiedzieć, przygodę. To miasto było poligonem, gdzie stworzono pewien warsztat. Ten warsztat jest naprawdę spójny. Zaczyna się od analizy opadów, stworzenia modelu opadowego, zastosowania nowoczesnych narzędzi do modelowania, do projektowania, do poprawy systemu. Cały warsztat inwentaryzacji sieci, przetwarzania informacji, cały warsztat przygotowania dokumentacji przetargowej. Byłoby naprawdę stratą nie tylko dla tego miasta, ale też ogólnie dla całej Polski, gdyby tego warsztatu w pewien sposób nie zapisać i nie utrwalić i przede wszystkim nie upowszechnić dla innych miast.
Projekt bydgoskiej deszczówki oparty jest na symulacjach. Jak są one tutaj istotne?
Są bardzo istotne z tego względu, że pozwalają one symulować, jak zachowuje się cały system deszczowy dla różnych rozkładów opadów w czasie, różnej intensywności opadu i w środowisku symulowanym na komputerze możemy zobaczyć, jak system deszczowy się zachowuje, to znaczy gdzie występują podtopienia, w których rejonach Bydgoszczy, które kanały są przeciążone. Dzięki temu, mając symulację, możemy zaproponować rozwiązania modernizacyjne. Te obszary, które zostały zidentyfikowane w modelach, zostały potem zweryfikowane z rzeczywistymi zdarzeniami w terenie. W związku z tym mieliśmy pewność, że w te konkretne obszary miasta należy zainwestować i zmodernizować system. Symulacje były przeprowadzone również dla stanu, jaki będzie istniał w Bydgoszczy w roku 2050. Jakie będą opady, jak system kanalizacji deszczowej będzie się wtedy zachowywał. Czyli perspektywicznie, jak podchodzimy do modernizacji całego systemu, na teraz to, co jest pilne, I wymagane, ale również to, w jaki sposób będzie należało postąpić w przyszłości.
A na ile wiarygodne są symulacje w projektach dotyczących sieci deszczowej?
Oczywiście wszystkie takie analizy, symulacje związane z jakimiś zagrożeniami naturalnymi muszą bazować na założeniu, że coś się wydarza z jakimś prawdopodobieństwem. Pierwszym zadaniem we wszystkich takich projektach jest określenie poziomu, na jaki chcemy się zabezpieczyć. Znając taki poziom, my jesteśmy w stanie inżyniersko przygotować dane miejsce, dane miasto tak, żeby było zabezpieczone, myślę, że w wystarczającym stopniu. Przyjęło się jakoś w Polsce, że inżynierowie projektują w oparciu o rozporządzenia, w oparciu o ustawy, w oparciu o takie akty prawne. Natomiast bardzo często widzimy potrzebę ustalenia, co jest dobrą praktyką. Myślę, że tutaj ogromną rolę mają do spełnienia te standardy, które są tworzone i takie wzorcowe projekty, jak ten projekt w Bydgoszczy związany z bydgoską retencją.
Warto podkreślić, że obszar kanalizacji deszczowej jest obszarem dość mocno zaniedbanym w polskich miastach. Dopiero w tym okresie programowania unijnego miasta przystąpiły do realizacji znaczących projektów inwestycyjnych. Wspiera je w tym Unia Europejska i środki dostępne, w szczególności w ramach tzw. Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Beneficjenci, którzy chcą aplikować o te środki, muszą mieć przygotowaną dobrze dokumentację techniczną, dokumentację aplikacyjną, pewne analizy finansowe, ekonomiczne, uzasadniające, że te środki będą dobrze wydane. Niewątpliwie projekt bydgoski wybija się, jeśli chodzi o pewną kompleksowość i tym samym też wysokość nakładów inwestycyjnych.
Konferencja będzie miała charakter trochę inny niż zwykle, będzie miała charakter warsztatów. Na tej konferencji w podziale na grupy uczestnicy będą pracować nad projektami standardów, które im przygotujemy, aby je udoskonalić, ulepszyć, skorygować ewentualne niedoskonałości, żeby to było najlepsze z możliwych opisanie tego procesu planowania, projektowania, budowy i eksploatacji systemów zagospodarowania wód opadowych i deszczowych. Oczywiście zaprosiliśmy również naukowców i w perspektywie spodziewamy się miesiąca od zakończenia konferencji. Te standardy będą upublicznione, będą dostępne dla wszystkich. Będzie to nasz wkład bydgoskich wodociągów Urzędu Miasta Bydgoszczy w tworzenie dobrych wzorców, dobrych właśnie standardów, które zmierzają do tego, aby problemy poważne rozwiązywać w sposób systemowy, najbardziej korzystny dla mieszkańców z punktu widzenia rachunku kosztów i korzyści.